Cześć, nazywam się Paulina, jestem trenerem personalnym i dzisiaj tutaj ze mną jest Żaneta. Cześć Żaneta!
Cześć Paulina.
Bardzo mi miło, że jesteś dzisiaj tutaj ze mną. Opowiedz mi, co robisz na co dzień?
Na co dzień jeżdżę autobusem turystycznym.
Nie wierzę.
Tak, wiele osób w to nie wierzy.
Naprawdę?
<laughs> E, No i co za tym idzie, mam pracę siedzącą, więc mam problem ze swoją miednicą, z pośladkami, z kręgosłupem.
No podejrzewam, że twój pośladek sobie tam głęboko śpi, jak tyle godzin jeździsz i prowadzisz autobus.
Tak, dokładnie.
Okej. Słuchaj, bardzo dobrze się składa. Zrobimy dzisiaj trening, żebyś jutro w pracy czuła pośladek, jak będziesz jechała. Okej? Zgadzasz się?
Okej, oczywiście.
Super. No to zaczynamy. Oczywiście zaczniemy od rozgrzewki. Bezwzględnie. Pokażę Ci pierwsze ćwiczenie. Ok? Robimy sobie dwa kroczki do boku, lekki półprzysiad, dwa kroczki do boczku i półprzysiad. Zaczynamy. Jedziemy. Dwa kroczki, półprzysiad. I znowu wracamy. Hop. Super. Pamiętaj o tym, żeby podpierać się na zewnętrznej stronie stopy, o tym, żeby kolana nie schodziły się do środka, tylko cały czas były w linii razem z Twoimi stopami. Ok. I wypychamy biodro do tyłu. Super. Ekstra. No i pamiętamy o brzuchu. Super. Kolanka cały czas do zewnątrz. Tak jak szeroko rozstawiasz stopy, tak szeroko są Twoje kolana. Ok, teraz spróbuj, żeby te stopy były trochę szerzej i szerzej były kolana.
Mhm.
Ok? Super. I ostatni raz. Ok. Teraz spróbujemy sobie zrobić kolejne ćwiczenie. Rozgrzejemy sobie troszeczkę bardziej miednicę, a przede wszystkim to, na co większość kobiet cierpi, czyli pogłębiona lordoza. Popracujemy sobie trochę nad przodopochyleniem miednicy. Ok?
Mhm.
Rozruszamy sobie ją w przód i znowu powrócimy w tył. Układamy sobie dłonie na biodrach, tak żebyś czuła, że Twoja praca miednicą jest wykonywana, a jeżeli potrzebujesz, to ułóż sobie tak dłonie, żeby to dłonie pokazywały Ci, w którą stronę ma iść miednica. W końcowej fazie postaraj się napiąć pośladek.
Okej.
Ok?
Mhm.
Zaczynamy od normalnej postawy. Wypychamy lekko biodro do tyłu i przód. Na siebie zarzucamy, super. I znowu tył. Ekstra, napinamy pośladek. Dobrze, super. Staraj się, żeby brzuch też był napięty, żeby on nie był mimowolnie rozluźniony. Super. Jak się czujesz?
W porządku.
Dobra.
Ok. I jeszcze dwa razy. Dopinamy pośladek. Pamiętasz o tym?
Pamiętam.
Super. Ostatni. Dobra. Możemy zostawić sobie tutaj dłonie na biodrach. Rozstawiamy sobie stopy szerzej i próbujemy zrobić krążenia biodrem. Tylko używamy do tego biodra, tak? A nie tak, żebyśmy się bujały tutaj.
Mhm.
Ok. I krążymy. Mogą być to malutkie ruchy, tak jak Ty. Teraz postaraj się, żeby były troszeczkę bardziej obszerne. Ok. I kręcimy. Ale cały czas nie mogę uwierzyć. Kierowca autobusu.
Dokładnie.
Kurczę. Ok, kręcimy. Dobra, odkręcamy się teraz w drugą stronę. Czyli odwrotnie krążymy biodrem. Mogą być to malutkie kółeczka i coraz większe i większe, ale oczywiście bez przesady. I z powrotem wracamy do tych mniejszych i powiększamy. Ok, a teraz spróbujemy zrobić ósemeczki miednicą, ok? Ta sama pozycja i obkręcamy ósemeczki. Ok. Krążymy bioderkami. Super. Trochę się rozluźnimy, rozgrzejemy się.
Przed jutrzejszą podróżą na pewno mi się to przyda.
Tak jest. Ok. Trochę się rozruszałyśmy?
Myślę, że tak.
Delikatnie zrobiło się cieplej? Super. To myślę, że możemy teraz przystąpić do kolejnej części rozgrzewki, czyli do zmobilizowania naszego i Twojego, i mojego pośladka, no i do Państwa pośladka, więc zaczynamy. Ok. Taką małą, niepozorną piłeczką rozgrzejemy sobie pośladek. Tak, mamy trzy jego części, czwartą troszeczkę głębiej ukrytą. Może być to lekki dyskomfort dla Państwa też, jeżeli praca siedząca, no niestety uśpiła Wasz pośladek. Może być to nieprzyjemne doznanie, ale obiecuję, że im częściej będziecie to robić, im bardziej będziecie o tym pamiętać, tym będzie to coraz przyjemniejsze, jeżeli można tak to nazwać. Piłeczkę układamy sobie pod pośladek, który wybieramy.
Mhm.
Ok. Żeby najpierw ułatwić to zadanie, podpieramy się oczywiście na dłoniach z tyłu, ok? I na stopach. Ta noga, która będziemy teraz, ten pośladek, po której stronie będziemy go rolować, nogę lekko opieramy sobie na ziemi i okrężnymi ruchami jeździmy sobie po pośladku.
Mhm.
Ok? Czujesz, Żaneta?
Czuję. Coś tam jeszcze jest.
O, <laughs> na pewno.
<laughs>
Myślę, że to sobie tam słodko drzemie i trzeba to pobudzić, żeby popracowało nam jeszcze lepiej. Oczywiście, jeżeli to jest zbyt duży dla Ciebie dyskomfort, zbyt duży dyskomfort dla Państwa, to polecam lekko unieść się wyżej, mniej podpierać pośladek na piłeczce. Utrudnimy sobie teraz trochę to zadanie, czyli będziemy podpierać się na stopie, która jest nierolowana, a stronę, która jest rolowana, założymy sobie nogę na kolano.
Mhm.
Ok? Otworzymy sobie trochę bardziej biodro. Teraz wjedziemy sobie w tą głębszą część pośladka. Mhm, tak.
Tak, czuję tutaj znacznie mocniej.
Ja widzę tutaj po Żanecie i po jej minie. Państwa miny niestety nie widzę, ale podejrzewam, że jest podobna. Ok, jeździmy okrężnymi ruchami. Masz takie miejsce, Żaneta, gdzie boli Cię najbardziej?
Tak, jest to gdzieś o te miejsce.
Ok, znajdź to miejsce.
Aha.
Masz?
Mam.
Przytrzymujemy. Ok. Przytrzymujemy na chwilę w tym miejscu. Tu właśnie znajduje się punkt spustowy, czyli miejsce, gdzie najbardziej skrócił się nam ten mięsień. I teraz spróbujemy go rozbić. Trzymamy, boli na pewno niemiłosiernie. I znowu krążymy. Ok. Super. Ok. Mamy jeden pośladek, więc teraz druga część. Układamy.
Mhm.
I najpierw zaczynamy od tej delikatniejszej wersji, czyli podpieramy się na dwóch nóżkach i jeździmy sobie. Który lepszy, Żaneta? Pośladek? Który bardziej Cię boli?
Bardziej czułam lewy pośladek.
Bardziej czułaś lewy, ok. Dobra. Utrudniamy sytuację, czyli masujemy sobie drugi pośladek cały czas, ale podpieramy się, ok, odwrotnie. I tutaj do Państwa też zwracam uwagę.
Okej.
Ten pośladek, który rolujemy, noga jest u góry, tak? Super. Ekstra. Jedziemy. Rolujemy.
Dobrze. Ekstra. Możemy jeszcze bardziej otworzyć biodro, czyli jeszcze bardziej tą nogę, którą rolujemy, odwodzimy do boku. Super. Tutaj też tak czujesz, Żaneta?
Czuję, ale znacznie mniej niż w lewym pośladku.
Znacznie mniej. Ok. Mamy też takie miejsce z punktem spustowym?
Mamy.
Ok. U Państwa też znajdziemy taki punkt, który boli. To zatrzymujemy się i trzymamy. Możemy głęboko oddychać, jeżeli ten ból jest serio nie do zniesienia. Oddychamy i rolujemy znowu. Jeździmy. Ekstra. Ok, super. To mamy jedno ćwiczenie. Teraz dwójka, ale niestety będziemy potrzebować do tego krzesła. Ok, Żanetko, teraz użyjemy sobie piłki i krzeseł, tak? Chcę, żebyś porolowała konkretnie, pokażę Ci tutaj tą stronę pośladka, tak? Zajmujemy się mniej więcej tym obszarem. Oczywiście tym obszarem, który najbardziej Cię boli, ok? Układamy się na plecach. Siadamy sobie oczywiście najpierw. Zakładamy sobie stopy na krzesło. Umieszczamy sobie piłeczkę pod pośladkiem. Tak jest. Jeżeli jest to zbyt ciężkie, żebyś położyła się i opierała całym ciężarem, podeprzyj się na łokciach, ok?
Okej.
I tak samo jak rolowałyśmy w poprzedniej wersji, tutaj tak samo rolujemy.
No, tak czuć zdecydowanie mocniej.
Ok. Więc Ty na pewno wiesz, że nie możesz położyć się płasko na ziemi, tylko musisz delikatnie przytrzymać swoje ciało, żeby ten nacisk na piłkę nie był zbyt bolesny. Jeżeli piłeczka Ci się przesunie, tak jak mi, umieszczasz ją z powrotem i rolujemy. Możesz delikatnie tą nogą, którą rolujesz, odwieźć ją do boku, tak? Czyli jeszcze mocniej i jeszcze głębiej dotykać tego swojego pośladkowego. Jak się czujesz, Żaneta?
Jest ciężko.
Jest <laughs> ciężko, dobrze. Ale dasz radę?
Oczywiście.
Super. A jak u Państwa? Czy też tak mocno czujecie pośladki jak ja i Żaneta? Bez dwóch zdań. Mocno tutaj popracowały nasze pośladki, bądź też w ogóle nie popracowały. I niestety ta piłeczka bardzo mocno sprawia nam tutaj ból. Ok, zmieniamy sobie stronę, Żaneta. Przekładamy sobie na drugi pośladek.
Podpieramy się i jeździmy. Super, to mają być okrężne ruchy. Możemy w taki sam sposób jak w wcześniejszej wersji, możemy zatrzymać się w tym miejscu, gdzie najbardziej nas boli i spróbować rozbić ten punkt spustowy, który troszkę narobił tam bałaganu w naszym mięśniu. Ok. Oddychaj, Żaneta.
Oddycham, oddycham.
Może oczywiście zdarzyć się taka sytuacja, że no niestety może zrobić się nam słabo, bo jeżeli jest to zbyt duży ból, no to nasz organizm zareaguje. Więc jeżeli zrobi się słabo, na chwilę przestajemy. Jeżeli jesteśmy w stanie z powrotem wrócić do rolowania, to rolujemy dalej. Ok. Czy troszkę przestaje, Żaneta? Czy jest troszeczkę lepiej?
Tak.
Ok, rozgrzałyśmy nasz pośladek rozgrzewką, mobilizacją, więc teraz myślę, że przejdziemy do docelowego treningu. A Państwo na to jak się zaopatrują? Ćwiczymy? Ok, Żaneta, przechodzimy do docelowego treningu. Takie piękne neonowe gumy. Założymy sobie je na wysokość uda, tak? Bo przede wszystkim nasz pośladek pracuje z kością udową, tak? Jeżeli ta wersja będzie po jakimś czasie dla Ciebie, dla Państwa za łatwa, możemy sobie wtedy przenieść tą gumę niżej, tak? Ale najpierw pracujemy nad tym, żeby poprawnie wykonać to ćwiczenie, a potem będziemy sobie utrudniać. Więc zakładamy. Przekładamy gumę przez dwie stopy. Układamy sobie gumę wyżej pod, nad kolanem. Znowu pamiętamy o tym, że ta guma będzie robiła nam wszystko, żeby te kolana schodziły się do środka, ale my będziemy jej przeciwdziałać. Ok, zaczynamy sobie od podparcia na zewnętrznych stronach naszej stopy, zrotowaniu kolan do zewnątrz, tak? Pośladek i miednica przodopochylenie, to co wykonywałyśmy na rozgrzewce, ok? Wypuszczamy biodro delikatnie do tyłu, ale panujemy nad tym, żeby nie robić tutaj takiego kaczego kuperka, tylko pamiętamy cały czas o tym, że brzuch jest napięty, ok?
Okej.
Troszeczkę szerzej stopy, napinamy tą gumę i postaramy się najpierw małymi ruchami cały czas na napiętej gumie odwodzić nogę do boku i wracamy. Oczywiście staramy się, żeby była taka sama ilość ruchów na lewą stronę, jak i na prawą stronę.
Ok, i z powrotem. Cały czas staramy się rozpychać gumę kolanem, a nie tylko wędrującą stopą do boku. Ekstra, super. Powiedz mi, Żaneta, czy tam ten Twój pośladek to już troszkę się obudził?
Tak, czuję jak pali.
Wstaje. Dobrze, super. Takie specyficzne pieczenie to jest właśnie to, o co nam chodzi. Super. Cały czas pamiętaj o napiętym brzuchu, żeby ta lordoza nam się nie pogłębiała. Ok, ból jest do zniesienia. Piecze.
Piecze, ale jest do zniesienia.
Ok, jeżeli potrzebują Państwo przerwy, żeby ten pośladek chociaż trochę się wyprostował i przestał tak piec, możemy zrobić sobie przerwę. A jeżeli damy radę, to odwodzenie wykonujemy dalej. Super. I ostatni raz. Ok, przypiekł?
Przypiekł.
Super. Teraz zrobimy sobie, Żaneta, drugie ćwiczenie. Ok. Przechodzimy sobie, Żaneta, do drugiego ćwiczenia. Guma, tak jak ją sobie założyłyśmy, cały czas zostaje w tej pozycji. Użyjemy sobie krzesła, żeby ułatwić sobie zadanie, żeby przede wszystkim stać stabilnie i skoncentrować się na pracy pośladka, a nie nad zapanowaniem nad naszą równowagą. Podpieramy się dłońmi, odsuwamy się troszeczkę od krzesła. Mhm. Pamiętamy znowu o tym, żeby tutaj nie było takiego brzydkiego kaczego kuperka, tylko wciągamy brzuch, czyli napinamy nasz core, aktywujemy brzuch, podpieramy się na nodze, którą sobie wybierasz?
Lewą.
Ok. I będziemy wykonywać wyprost naszego uda, tak? Prostujemy nogę do tyłu i pamiętamy o tym, panuj nad tym, żeby jeżeli robisz faktycznie ten wyprost biodra, żeby tutaj takie coś się nam nie pojawiało, ok?
Mhm.
Mocno. I wyprost. Super. Super. Panuj cały czas nad tym, żeby nie ruszała nam się miednica. Żeby to Twój pośladek wykonywał wyprost. Super, Twojego biodra. Ok. Czy czujesz pośladek?
Czuję.
Super. Myślenie też jest ważne nad tym, żebyś wiedziała, co w tej chwili pracuje. To też bardzo dużo daje. Nie widzisz siebie w lustrze, to też nie jest potrzebne. Chodzi o to, żebyś myślała. Jak u Państwa? Pośladek też pracuje? Czy nie? Jeżeli nie, to poprawiamy pozycję. Pamiętamy o tym, żeby nie robić kaczego kupra, żeby ta nasza lordoza nie powiększała się zbędnie, bo zamiast robić pośladek, będziemy czuli niestety odcinek lędźwiowy.
Super. Żaneta, piecze?
Piecze.
Dobrze.
Ale jest to całkiem przyjemny ból.
Super, cieszę się. Myślę, że ostatnie powtórzenie i zmieniamy sobie stronę. Okej. Znowu ta sama pozycja. Super, tak jest. Aktywacja kora. Podpieramy się na nodze i robimy wyprosty. Pamiętamy tutaj, że jeżeli jedna noga jest dominująca, to zawsze zaczynamy od tej słabszej, żebyśmy wykonały taką samą liczbę powtórzeń na nogę mocniejszą, jak i słabszą. Ok, pamiętasz o brzuchu?
Pamiętam, staram się.
Dobrze, super. Ok. Spróbujemy sobie jeszcze utrudnić to ćwiczenie, bo oczywiście możemy utrudnić przez napięcie mięśnia i przytrzymanie, czyli robimy wyprost, przytrzymujemy, puszczamy i znowu wyprost. Tak jest, super. Dobrze. Przypieka?
Przypieka.
Przypieka. Myślę, że o wiele mocniej niż w wcześniejszej wersji. Czujesz, że jest trudniejsza?
Tak.
Bardzo dobrze. Ok. I jeszcze ostatni raz przytrzymujemy. Super. I wracamy. Jak Twój pośladek? Obudził się?
Myślę, że no z pewnością.
Wypił porządną kawę? Oj, też mi się tak wydaje. Super. Więc teraz przechodzimy do ostatniej części, czyli porozciągamy pośladek, który myślę, że konkretnie popracował. Myślę, że wiele pań, ale myślę, że też panów, poczuło, że coś tam z tyłu pod plecami istnieje. Żaneta, Ty już jesteś w pozycji leżącej, więc porozciągamy sobie teraz pośladek, ok? Układamy się na plecach. Zakładamy sobie jedną stopę na kolano. Widzisz, jak ja wykonuję?
Widzę.
Super. Oczywiście nie mamy tutaj pogłębionej lordozy, tylko ładnie przyklejamy odcinek lędźwiowy do podłogi. Łapiemy się za podkolankiem. Super. A drugą ręką, oczywiście Wy możecie sobie to wykonać dwoma rękami, rozpychamy sobie tutaj udo, przyciągając nogę zgiętą dziewięćdziesiąt stopni do klatki piersiowej, a drugą rozpychamy wewnętrzną stronę uda. Żaneta, czy tam Twój pośladek jest?
Tak, nie tylko pośladek czuję.
Uuu, dobrze. A jak u Państwa? Czy czują Państwo pośladek? Jeżeli nie czujecie pośladka, może troszeczkę trzeba zmienić ułożenie nogi, może troszeczkę mocniej przyciągnąć, tak żebyście wiedzieli, że ten pośladek tam jest, rozciąga się. Ok, i trzymamy. Oczywiście znowu nie robimy takiego pulsowania, tylko jeżeli czujemy, że zakres się zwiększył, przyciągamy sobie udo bliżej klatki piersiowej i znowu trzymamy. Jeżeli jest to znowu taki nieprzyjemny ból, Bierzemy głęboki wdech i przy wydechu pogłębiamy nasze rozciąganie. Żanetka, wszystko jest ok?
Jest okej.
Super. I jeszcze chwileczkę trzymamy. Jeżeli jesteś w stanie, to robisz wydech, pogłębiasz. Ok, i zmienimy sobie stronę. Odwracamy sytuację drugą. Stopę układamy na kolanie. Łapiemy się i przyciągamy nogę do klatki piersiowej. Który pośladek czujesz bardziej, Żaneta?
Zdecydowanie ten.
Zdecydowanie ten. Dobrze. A u Państwa też czujecie, który bardziej boli? Ten czy wcześniejszy? Uuu, ja też czuję. Chyba dobry trening dzisiaj zrobiliśmy. Żaneta, co myślisz?
Myślę, że tak.
No, też mi się tak wydaje. Super. Pogłębiamy. Bierzemy wydech i pogłębiamy. Okej. Okej. Przejdziemy sobie do jeszcze jednego ćwiczenia rozciągającego. Okej, drugim ćwiczeniem rozciągającym poruszymy sobie trochę tył naszego uda. Tak? Jeżeli też gdzieś tam pospinał się lub jakimś wcześniejszym ćwiczeniem zrobiliśmy sobie delikatnie krzywdę, popracujemy nad tym, żeby wrócił nam do odpowiedniej formy. Łapiemy sobie, my mamy akurat taką dosyć długą gumę. Jeżeli to będzie taka krótka guma, jak używałyśmy w wcześniejszych ćwiczeniach, to po prostu łapiemy ją za jedną połóweczkę. Zakładamy sobie, Żaneta, tą gumę na stopę. Widzisz, tak jak ja mam?
Mhm.
Ta noga, która, że tak powiem, nie jest rozciągana, może sobie leżeć płasko, może być ugięta. Postaraj się oczywiście, żeby wyprost nastąpił w kolanie, ale nie tak, żeby to był dyskomfort. Jeżeli musisz opuścić trochę niżej nogę, to tak, żeby ona cały czas była wyprostowana w kolanie. Próbuj. Myślę, że i stopę zadzieramy na siebie, czyli mamy flex. Super, tak żebyśmy jeszcze poczuły rozciąganie łydki. Ok? Mamy wyprostowaną nogę?
Mamy?
Ok, no i teraz znowu robimy wdech. I przy wydechu postaraj się podciągnąć nogę bliżej klatki piersiowej, ale delikatnie. Czujesz opór?
Nie.
Dobrze. Jeżeli trzęsie się noga, to na pewno jest to Twój koniec zakresu, więc chwilę trzymamy w tym miejscu. Jak u Państwa? Boli bardzo? Myślę, że tak, ale postaramy się, żeby za tydzień, dwa, może miesiąc było o wiele, o wiele lepiej. Tylko cierpliwości. Ok, bierzemy wydech, wdech najpierw, a potem bierzemy wydech i pogłębiamy. Znowu przyciągamy bliżej klatki piersiowej. Cały czas pamiętamy o tym, żeby kolano było wyprostowane.
Okej. I ostatni raz, Żaneta. Wydech. I pogłębiamy. Okej. Żyjesz?
Żyję.
<laughs> Cieszę się. Zmieniamy sobie teraz stronę. Czyli zakładamy sobie gumę na drugą stopę, której jeszcze nie rozciągałyśmy. Okej. Szukamy zakresu, w którym nie jest to aż tak mocno bolesne. Wyprostowujemy kolano, zadzieramy stopę na siebie i próbujemy. Uuu. Tu czuję o wiele bardziej, Żaneta. Która noga lepsza?
Zdecydowanie lewa. Prawą nogę czuję mocniej.
Zdecydowanie lewa. Okej. A jak u Państwa? Lewa czy prawa noga jest o wiele gorsza? Dobra, bierzemy wdech i wydech. Pogłębiamy, czyli przysuwamy jeszcze bardziej do klatki piersiowej. Okej. Cały czas pamiętamy o wyprostowanym kolanie. Nie może być to wykonane w takiej pozycji, bo tak naprawdę w tym momencie nie rozciągamy tego, czego byśmy chcieli porozciągać. Okej. Żaneta, wydech. Super. Myślę, że jutro będziesz czuła się o wiele lepiej.
Mam taką nadzieję.
<laughs> I ostatni raz. Pogłębiamy. Ekstra. Ok, i puszczamy. Jak się czujesz?
Zdecydowanie lepiej niż na, począt- na początku ćwiczeń.
Bardzo mnie to cieszy. Eee, czy trening podobał Ci się?
Super.
Ćwiczenia?
Super. Myślę, że to jest fajna alternatywa, aby wykonywać takie ćwiczenia w domu.
Powiedz mi, gdzie jedziesz tak naprawdę jutro? W jaką daleką podróż się wybierasz?
Może nie zbyt daleko, ale akurat jutro jadę do Kopenhagi.
Okej. Myślisz, że e, takie gumy dałoby się gdzieś tam zapakować w tym wielkim autobusie?
Myślę, że w tych dużych bagażnikach znalazłoby się na pewno miejsce.
Okej, czyli tak naprawdę myślę, że jutro możesz taki trening lub inny wykonać z gumami.
Z wielką chęcią.
Okej, a Państwo? Myślę, że też. W torbie, hmm, w torebce, kobiecej torebce na pewno znajdzie się miejsce na to, żeby zabrać gdziekolwiek jesteście takie gumy i zrobić trening w domu.